Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją najnowszej książki Harlana Cobena, czyli Mów mi Win. Książka, o której było dosyć głośno jeszcze zanim ukazała się jej premiera. Premiera książki była niedawno, ja otrzymałam ją do recenzji z wydawnictwa Albatros dosłownie tuż przed długim weekendem. Siadłam do niej no, dzisiaj i dopóki nie skończyłam, no to widzicie, tu mam już oczy podkrążone, ale na świeżo od razu chciałam się z Wami podzielić wrażeniami i recenzją. Powiem Wam tak, jest to, skończył się jakby wątek z Myronem i Coben postanowił rozpocząć wątek z jego przyjacielem Winem. Byłam bardzo ciekawa tego wątku, jak sobie no, mistrz thrillera poradzi z tym wątkiem i czy te jego powieści już jakby nie zmierzają do takiego końca i nie będą takie powielane. Natomiast powiem Wam, ta powieść jest dla mnie totalnym odświeżeniem jakby tej twórczości Cobena i to dla mnie może być początek całkowicie nowej serii, tym razem o Winie. Teraz krótko jakby o fabule, żeby Wam przedstawić. Całość, można powiedzieć, toczy się wokół rodziny Wina i rodziny Lockwood. Niezależnie jest kilka jakby wątków poruszanych i można powiedzieć kilka śledztw, ale wszystkie gdzieś tam dotyczą pośrednio lub bezpośrednio rodziny Lockwood. Akcja rozpoczyna się w chwili, kiedy w jednym z nowojorskich takich apartamentowców zostaje znalezione ciało, tak, i znaleziony obraz skradziony dwadzieścia lat wcześniej z posiadłości Lockwoodów. Jest to znany obraz Vermeera, wart no, ogromne pieniądze. No i następuje powiązanie między właśnie tym ofiarą, tak, a Lockwoodami. Zostaje też znaleziona teczka, która należała do kuzynki Wina. No i teraz jakie są powiązania między rodziną Lockwoodów a tą ofiarą?
Staje się coraz bardziej ciekawe, kiedy okazuje się, że ta ofiara należała do szóstki, można powiedzieć, młodych takich terrorystów, którzy w latach siedemdziesiątych zorganizowali taką akcję, kiedy rzucali koktajlami Mołotowa w ludzi. Zostało zamordowanych raczej wtedy kilka osób i oni przez ponad czterdzieści lat ukrywali się, tak, i nie zostali niby znalezieni. Czy ukrywali się, czy zostali, no, czy już umarli, czy zostali zamordowani, tego nikt nie wie. I to próbuje odkryć Win, ale dodatkowo próbuje odkryć, jakie powiązanie z tym wszystkim ma śmierć jego stryja oraz porwanie jego kuzynki Patrycji sprzed dwudziestu lat również. Więc widzicie bardzo dużo wątków. I akcja toczy się, powiem Wam, bardzo, bardzo szybko. A jednocześnie można powiedzieć, że wolno. Mamy też takie wrażenie, że już znamy odpowiedź, można powiedzieć, na początku, a jednocześnie autor pokazuje nam, że są to bardzo mylne przez nas tropy, tak, i podejmowane i te wskazówki, które nam niby podrzuca, tak, no, okazują się nieprawdziwe. To, co jest ogromnym atutem, słuchajcie, tej książki, to jest styl, w jakim jest napisana. Po prostu tą książkę czyta się fantastycznie. I powiem Wam, ja rzadko coś takiego mówię, ale naprawdę styl, w jakim jest napisany Mów mi Win Cobena, no to jest rewelacja. Tą książkę czyta się z przyjemnością i jest napisana tak, że po prostu przez tą książkę się płynie. Dodatkowo wstawki, jakimi posługuje się właśnie Win, te jego kwestie, jakimi on ocenia otaczającą rzeczywistość, otaczający świat, również swój świat, że tak powiem, nowobogacki, ale też świat, można powiedzieć, ogólne występujące społeczno-ekonomiczne podziały, też takie jego wstawki na codzienność, no to myślę, że będą ogromnym urozmaiceniem no, dla czytelnika.
No i samo zakończenie myślę, że też będzie taką kropką nad i i taką, taką puentą. Więc z mojej strony gorąca polecajka, bo tak jak mówię, nie tylko świetnie napisana książka, ale również no, bardzo, bardzo dużo porusza takich innych tematów i zmusza mimo wszystko do refleksji. Dla mnie to jest ogromny powrót Harlana Cobena, mimo tego, że już ostatnie jego książki były dla mnie takie średnie i tak przyznawałam sześć, pięć, siedem różnie, no to dla mnie tutaj to jest jeden z lepszych thrillerów, które czy-, czytałam w tym roku, połączony z kryminałem, no i tak jak mówię, napisane w świetnym stylu. Dodatkowo powiem Wam, z wydawnictwa Albatros dostałam też o taki super kubek, czyli podkreślający od razu wszystkie wstawki Wina, który, powiem Wam, jest no niesamowity. No. Niektóre, słuchajcie, teksty jego to ja sobie też zaznaczałam. Nie chcę Wam tutaj zdradzać mm, tych jego cytatów. Myślę, że trzeba to po prostu przeczytać. I ten sam jego tekst Mów mi Win to jest dla mnie tak jak James Bond, wiecie. <laughs> Jestem James, James Bond. Więc gorąco Wam polecam do przeczytania i na spędzenie szczególnie miłego wieczoru jesiennego. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.